Witajcie, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam o takiej sytuacji, która zdarza się dość powszechnie i no jak ktoś tymi autobusami już jeździ dłuższy czas, to na pewno też miał z takimi sytuacjami do czynienia. Także nie jest to jakaś nowość, ale jak ktoś jeszcze nigdy tego nie robił, to być może będzie to dla niego coś ciekawego. A więc może temat zacznę od jakiejś takiej historii, takiej wprowadzającej, a mianowicie na przykład pewnego dnia wstaję tam o tej godzinie trzeciej. Pierwszy kurs zaczyna się o czwartej rano, na przykład z miasta do miasta, bo to dosyć jest ważna rzecz, że właśnie takie sprawy, o których będziemy dzisiaj mówić, to zdarzają się przeważnie na takich kursach między miastami. No i jak przypadało na taką czwartą rano, to jest jeszcze przeważnie zawsze ciemno. Jadę sobie do tej Bydgoszczy na przykład. Tam już tak na, na koniec podróży, to już tak człowiek już jest taki, robi się znowu taki śpiący. W końcu o tej trzeciej w nocy wstał. I tam na przykład mam tam pół godziny albo godzinę przerwy między kursami. Jeszcze jest ciemno. Zjadam sobie to śniadanie. Coś tam sobie piję. I wtedy patrzę za poduszką, żeby tak się jeszcze może spróbować zdrzemnąć. No chociaż spróbować, no. Nie zawsze się to może udać, ale chociaż spróbować się zdrzemnąć. I biorę sobie poduszkę. Przeważnie kierowcy takie poduszki na takich liniach czy coś to mają. Każdy ma tam swoją gdzieś. Zwróćcie uwagę tam, gdzie są te mm, miejsca na bagaż. Ja tam dzisiaj nie mam, bo nie mam takich linii i tak dalej. No i biorę sobie taką poduszkę. Jest, jak już mówiłem wam, ciemno i idę sobie na tył autobusu, gdzieś tam, no każdy ma tam może jakieś swoje ulubione miejsce, no ale powiedzmy idę na tył autobusu, żeby się zdrzemnąć. No i tak sobie z tą poduszeczką idę i nagle patrzę, a tam już ktoś garuje. No śpi. No i to jest właśnie takie zdziwienie duże. Takie aż od człowieka odrzuca wtedy. Zdziwko.
Takich sytuacji i podobnych to już miałem multum, że sobie, nie wiem, zatrzymałem się, jakieś śniadanie sobie zjadłem, coś. Coś tam sobie człowiek nieraz pod nosem do siebie coś tam gada, przeklina. No różne sytuacje są. Nagle gdzieś tam wstaje albo zaczyna zamiatać autobus, no cokolwiek, coś tam robi. Albo by gdzieś nawet za potrzebą chciał wyjść i sobie tam tylne drzwi otwiera, żeby wyjść. A po drodze patrzysz, a ktoś śpi. I to są właśnie takie nasze duchy. Też mówimy na nich śpiochy. Sytuacja zdarzająca się dosyć często i nagminnie. Czasem się tak zdarza, że jak się z takim śpiochem cofa, na przykład gdzieś na dworcu, to tam kierowca yy, na przykład jakiś tam cię ostrzeże, tam przyjdzie później do ciebie i ci powie, albo coś tam, jakieś znaki ci daje, <laughs> że masz śpiocha i tak dalej. I wtedy się tam idzie do tego autobusu do tyłu patrzeć. No ale sytuacja jest taka naprawdę niekomfortowa. Naprawdę jest to duże zaskoczenie. To jest tak, jak ja tutaj wspomniałem wam z tym spaniem, to tak trochę się czujesz, <laughs> jakbyś, jakby wam to takim ludziom, y, osobom, którzy y, no nie pracują w tym zawodzie, powiedzieć, to tak <laughs> trochę jakbyś do własnego łóżka, <laughs> do swojej sypialni się udawał, a tam już ktoś by spał. To mniej więcej tak to wygląda. Ale z tymi śpiochami, jak już doszliśmy do tego nazewnictwa śpiochy, to wiążą się też oczywiście inne i mniej przykre i bardziej przykre problemy, dlatego tutaj o nich też wspominam wam dzisiaj. A mianowicie taki śpioch to też często, daj Boże, to jeszcze są te wszystkie problemy, to są małe problemy. Przejeżdża na przykład też swoje przystanki, nie wiem, gdzieś o godzinie dwudziestej drugiej z tobą za, zajeżdża do jakiegoś miasta, z którego już nie ma żadnego autobusu. No, różne takie tego typu sytuacje się zdarzają. I na przykład ty wtedy masz taki problem trochę, bo to taki człowiek to ani tak z autobusu nie chce wyjść, on wtedy taki, o Jezu, co on teraz zrobi? I taki, no taki jak to mówią, na dzień dobry ci taki, na, albo na do widzenia właściwie, ci taki problem robi. No to już nie raz tam jakoś coś organizowałem, coś tam próbowałem pomóc.
Dawniej jeszcze nie było tych telefonów takich tam na abonamenty, jeszcze ludzie na te karty mieli, to tam jakiś młody chłopak nieraz zajechał gdzieś do jakiejś miejscowości i, i też nie miał jak wrócić i tam później z twojego telefonu dzwonił i tak dalej. Się mu tam dało. Pamiętam, jeden kiedyś młody zadzwonił, to go i mówi do mnie, że to już nie, że to już drugi raz mu się wydarzyło. I do mamy zadzwonił, matka go tam zrąbała przez ten telefon i powiedziała, że nie przyjedzie po niego. Ale tam później gdzieś jeszcze zadzwonił do jakiejś innej tam osoby i chyba tam po niego w końcu przyjechała. No ale takich sytuacji jest bardzo dużo. To jest takie nagminne, bo to ludzie wracają i z tych nocek i tak dalej. I często przesypiają te swoje przystanki. To najbardziej, a najbardziej, no też mogą być jak coś pod wpływem jakiegoś alkoholu, po jakichś imprezach, ale to częściej jednak ci ludzie tacy zmęczeni życiem, pracą, <laughs> częściej się zdarza to w takich sytuacjach. Ale tutaj jest jeszcze jeden taki najważniejszy problem, o którym wam chcę powiedzieć, bo to, co powiedziałem, no to może być i takie groteskowe i śmieszne trochę. A mianowicie, że dużo takich śpiochów, jak kończymy służbę taką swoją, tą jakąś tam ostatnią, no już jest ciemno, dwudziesta druga godzina i tak dalej, i zajeżdżamy sobie do tej bazy, nie wiem, nawet tankujemy autobus, no wszystko robimy, rozliczamy pieniądze i tak dalej. I my wszystko zrobimy, pójdziemy do domu i na drugi dzień przychodzimy do pracy, albo to już w ogóle jest wielkie halo, bo to już wszyscy zauważyli. Przychodzimy do pracy i mamy potłuczoną szybę. Jakąś dużą szybę w autobusie stłuczoną. I nie wiadomo, co się stało, no. Często są monitoringi i tam można sobie na monitoringu coś, cokolwiek zobaczyć, ale no, nawet jak nie ma tego monitoringu, to już wiadomo, co się stało. No oczywiście ten nasz duch to już tak na amen został w tym autobusie, że go uwięziliśmy w tym autobusie, zamknęliśmy go, wjechaliśmy gdzieś na teren bazy, ogrodzony i tak dalej. No i on się tam w końcu obudził i tak pewnie, <laughs> nie wiadomo, tego nikt nigdy nie widział.
Pewnie chodził, próbował wyjść z tego autobusu. Jakby pomyślał, jakby był jakiś pewnie kierowca, no to by sobie dał radę. Ale zazwyczaj to niestety wszyscy tłuką te szyby. No u nas w mojej historii, tutaj przez te takie piętnaście szesnaście lat, w takiej małej placówce tylko, to takie historie miały miejsce aż dwa razy, że te szyby były potłuczone. Ale na takich większych firmach, gdzie jest jeszcze więcej tych autobusów i tak dalej, to jeszcze pewnie częściej to się może przydarzyć. No i tutaj w takiej sytuacji, no niestety, to jest wina kierowcy, bo po zakończeniu pracy powinien, powinien ten autobus cały przejść, sprawdzić, czy tam ktoś czegoś nie zostawił i tak dalej. No i właśnie, czy ktoś właśnie nie został i nie śpi, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe do przeoczenia. To, to nie ma ludzi świętych i każdemu to się może przytrafić, bo to wiadomo, taki kierowca też na kończący pracę, a już jest zbombany wieczorem i tak dalej, no, no to <laughs> nie, nie, nie ma tej aktywności takiej ho, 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 że tam taki święty jest i wszystko sprawdza, także gorzko może tego pożałować, bo oczywiście za taką szybę, no to obciążony jest finansowo kierowca, a nie tam nikt nawet nie szuka tego pasażera i tak dalej, bo taki pasażer na dobrą sprawę to jeszcze jakby sobie coś zrobił, by się zranił, jakby z tego autobusu wychodził, no to jeszcze mogłoby się też to różnie skończyć. Także to jest bardzo ważne i tutaj właśnie w tym filmie zostawiam wam taką wskazówkę. Być może to usłyszycie ode mnie pierwszy raz i tak dalej. <laughs> Taka sytuacja być może albo nigdy, albo tak szybko wam się nie, nie wydarzy. A taki pasażer to nigdy jednak do rana nie czeka <laughs> w tym autobusie. Zawsze, zawsze próbuje z tego autobusu szybciej wyjść, a to różnie może być i zima i tak dalej. Nie zawsze to jest lato. To jeszcze by mógł zamarznąć, no ale tak może w autobusie by szybko nie zamarznął. Oczywiście tutaj jeśli chodzi o, o takie śpiochów i tych wszystkich takie sprawy stricte, <laughs> jeśli chodzi o spanie, no to też y, na takich różnych dworcach, czy gdzieś na, w punktach, gdzie mogą stać autobusy, to też zdarzać się może, że do takich autobusów y, włamują się, albo te autobusy na przykład w nocy W nocy się potrafią odpowietrzyć i na przykład te zamki puścić, coś, no, no różne takie sytuacje mogą się zdarzyć. Powietrze zejdzie w nocy i tak dalej i do takiego autobusu też może w nocy się włamać jakiś bezdomny. No nawet tak może być, że miesiącami może spać na przykład w twoim autobusie bezdomny jakiś, no ale no z tym się walczy, zakłada się zamki, dba się o to, żeby ten autobus był zawsze y, zamknięty i bezpieczny. No ale nie można powiedzieć, że takie incydenty też mają miejsce. Także różnie jest z tymi pasażerami. A jeśli chodzi o kobiety, <laughs> jeśli to was interesuje, to i zważając do tego odcinka, to też zdarzyło się, że też zasnęły nawet jakieś takie laseczki <laughs> ładne i też im się zdarzyło, że na koniec zajechały i też je tam znalazłem w autobusie na koniec. To nawet z tego to takie śmieszne sytuacje wynikają, bo jak taka dziewczyna po pół godziny z autobusu wyjdzie po ciemku, to dwuznacznie to może wyglądać czasem. <laughs> Także to, to tyle na tym odcinku o tych śpiochach. O... Dzisiaj napiszcie w komentarzach, jeśli tam jeździcie autobusami albo jako pasażerowie mieliście takie sytuacje. Co o tym sądzicie? O takich problemach? Swoje jakieś historie na... opiszcie. Ja chętnie poczytam. Odpowiem też wam na, na wszelkie pytania, jak nie są jakieś takie oderwane od rzeczy, jakieś głupie, no to ja na pewno swoje zdanie jakieś tam wam napiszę. To nie jest żadnym problemem dla mnie. Też proszę was o lajki, o subskrypcje. Możecie też komuś udostępnić dalej, jak ktoś jeszcze tego kanału nie zna, a wiecie, że interesuje się też tymi problemami kierowcy i też może w przyszłości by chciał zostać kierowcą autobusu, to jak najbardziej możecie udostępniać. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych materiałach.